Następna ekipa się zbiera. Chłopaki się zbierają. Mir, Mirek. Mirek zajęty. To będzie jakiś pochód, przemarsz wojsk. Przemarsz wojsk Napoleona. Patrzcie, jakie ładne mają kolory. Przemarsz wojsk napoleońskich. Zawsze mundur to wzbudza. Mundur zawsze wzbudza jakiś respekt, no nie? Mundur zawsze wzbudza jakiś, jakiś respekt. Chłopaki sobie idą, jakaś impreza była, schodzili, schodzili tam z tego, z Monaszu, na linach się spuszczali. O! Wiecie, każdy mundur jest do czego innego służy. To jest inna jednostka, każda